Pewnego dnia kobieta zobaczyła trzech mężczyzn stojących przed jej domem. Zapytała ich, czy chcecie wejść do środka? Czy twój mąż jest w domu? Zapytali. Nie ma go jeszcze. W takim razie nie możemy wejść. Wieczorem jej mąż wrócił do domu. Opowiedziała mu o trzech mężczyznach, a mąż powiedział, idź i powiedz im, że już jestem. Zaproś ich do naszego domu. Tak zrobiła. Nie możemy wejść razem. Dlaczego? Zapytała. Pierwszy mężczyzna powiedział, jestem bogactwem. Drugi mężczyzna powiedział, jestem szczęściem. Trzeci mężczyzna powiedział, jestem miłością. Teraz wróć do domu i zapytaj swojego męża, którego z nas chce zaprosić do środka. Przekazała to mężowi. A on powiedział, zaprośmy bogactwo. Kobieta powiedziała, nie, zaprośmy szczęście. Ich mały syn powiedział, zaprośmy miłość. Wtedy nasz dom będzie pełen miłości. Zgodzili się i zaprosiła mężczyznę o imieniu Miłość. Dwaj inni mężczyźni również zaczęli iść w stronę domu. Była zdezorientowana i zapytała, zaprosiłam tylko miłość, dlaczego idziecie razem? Odpowiedzieli, tam gdzie jest miłość, zawsze jest też bogactwo i szczęście.